Witajcie, z tej strony Depro dwanaście, a dzisiaj zagramy sobie w Slendermana. Wow. A więc dobra, zaczynamy. I gdzie tu mamy iść, ja nie wiem. Dobra, idziemy tędy. Mm-hmm. Sorry, że tak dawno odcinków nie było, no ale nie miałem czasu. Stawiam, że gdzieś cztery kartki uda mi się zebrać. Jak nie więcej. Ale no cóż. Bywa i tak. Tun, du, du, dun. Wielkie drzewo, a więc idziemy. Pum, purudun, du, du, dun, du, du, dun, du, du, dun, du, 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 dun. <clears throat> Gdzie jest karteczka? O, jest karteczka. Leave me alone. Okej. <laughs> What the fuck, jeszcze te dźwięki. Ale beka. Nawet mnie to nie rusza. To mnie nie rusza. O, jakieś stare auto. Tu, tu. Jeszcze te dźwięki, po prostu to jest jakaś masakra. Tu pewnie karteczki nie będzie. Coś mi się tak wydaje. Wydaje. Chociaż, kto wie. Mam nadzieję, że tego zjeba nie spotkam. Dobra, git. Można iść dalej. Jakoś się na razie on nie pokazuje. Całe nasze szczęście. Gdzie to iść? Iść prosto czy w lewo? A idziemy w lewo. Może coś ciekawego będzie. What the fuck, co to? Gdzieś on tu jest. Gdzieś on tu jest. Gdzieś przede mną był. What the fuck? Kurwa! Nie, zostaw mnie! Ja piżdżę, co to było? No won! Nie mówcie, że ani jednej nie zbiorę.
Łożesz kuźwa. Nie no, jedno zebrałem. Ale mi się pojawił nagle. Ło. Aż mi się trochę gorąco zrobiło. Niezła ta atmosfera trochę. Troszeczkę. Hihi. O, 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 o. Tu może będzie. Nie ma go? Nie ma go. O, jest karteczka. Fajnie. No, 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 no. No zbieraj ją. Dwie karteczki. Dobra. Dwa na osiem. Dwa na dziesięć. Dobra. What the fuck. Coś tam jest? O, jest ten domek. Fajnie. Dobra, run. Nie wiem, czy to dobry pomysł jest wchodzić do tego domu, jak mnie ściga. Coś mi się wydaje, że to będzie... Znaczy, to się źle odbije na mojej psychice, pewnie. Przewrócone krzesełko. I Slender. A, nie ma. Dobra, może tu będzie? What the fuck? Czekaj. A kuku? O, karteczka. Koleś ewidentnie nie umie rysować. Dobra. Wow. Lepsze efekty dźwiękowe, to mi się podoba. A kuku? O, i nie ma. I sufit po prostu świetny jest. Gdzie mnie nie było, tam mnie nie było. Halo? E. Jak gdyby nigdy nic, pójdziemy sobie oto w oto stronę. I co to kurwa jest? Hmm, jakieś gówno. Nie chcę wiedzieć, co oni tu trzymają. Ale co za... Kto to wymyślił, żeby w taką porę chodzić po lesie? Toż kurwa dnia nie mogli zrobić? Znaczy, oczywiście w innych wersjach Slendera jest, że zaczyna się od dnia. No ale... Cóż, ja gram w taką wersję. Skurwysyn na stówę mi zaraz wyskoczy.
Ojej. Gdzie ta karteczka? Nie chce mi się wokół tego chodzić. What the fuck? Ja pierdolę! Jezu! Łokierwa. No nieźle. A więc dobra, jestem z powrotem, ale musiałem sobie zrobić krótką przerwę. Tylko gdzie tu jest? Nie ma dźwięku. Lipa. Dobra, a zagramy sobie jeszcze raz. Ciekawe, ile teraz uda mi się karteczek zebrać. O, pójdźmy sobie tędy. Hmm, <laughs> Dobra. Co? I znowu to drzewo? Luj. O, tak jest ciekawie i tak po prostu jest okej. Ja tak mogę chodzić. Nie no, dobra. <clears throat> Ciekawe, ile teraz. Mam nadzieję, że uda mi się pobić rekord. Trzy karteczki. Choć nie wątpię w tą. Co? Karteczki nie ma? Serio? O, jest. A, znowu ten rysunek. No i znowu skurwysyn mnie będzie gonił. Zostaw mnie. A jak się schowam za drzewem, to mnie nie znajdziesz? Chyba mnie nie znajdzie. Ale ja tam wolę iść dróżką. Give me alone. Tun, du, du, dun. Znowu to auto. O, a tam też coś pamiętam było. Ale tu karteczek nie ma, więc na chuja tu idę. Tu, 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 tu. What the fuck, kurwa, nie, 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 won zboczeńcu. Won. Ja pierdolę. Wy. Gdzie ty jesteś? What the fuck, nie, zostaw mnie. No wyjdź. Widać, że kolegów nie ma. Łazi za mną.
Luknijmy sobie na to auto, może tu znajdziemy... O, jest karteczka, ale beka. Leave me alone. No i pewnie teraz mi wyskoczy i będzie koniec gry. Znaczy, no i oczywiście odcinka. Hmm. Dobra. Kurwa, te drzewa to też. Jakaś masakra jest. Pójdźmy w tą stronę, iż aż ponieważ by... O, tędy. Bo mi się tędy chce. Tu. Tu, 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 tu. Ja w tamtą nie idę, ja idę prosto. Jakbym mógł iść prosto, to bym po... Co to jest? A to jest ta rura, okej. What the fuck? Wow. Ale mnie ciary przeszły. Kurwa, jakbyś mnie nie mógł zostawić, nie? Kurwa, kolegów szukasz? Ty, widzę jego głowę. A nie. A idę w tamtą, co się będę. Jolo. Jolo, jolo, jolo. Lojo. <laughs> Dobra. Ach, i nie ma go. Bekowa jest ta gra. Hm. <clears throat> Dobra. Mogli dać nawet tu lepszą latarkę, bo tu nic nie widać. Kurwa, gdzie ja idę? Tu, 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 tu. No i znowu go nie ma i znowu mi pewnie zaraz wyskoczy gdzieś. I tyle na to będzie.
Ile to ja karteczek mam? Dwie? Chyba tak. I znowu wybór, powiedzcie, że albo tu, albo tu. To ja idę tu. A? Karteczka od razu. Ale to za proste jakieś. Boję się podnieść to. O, trzy karteczki, ale fajnie.